Maria Konopnicka Na mrozie A, dzień dobry panie Gilu. Jak się mają dzieci? Czy pan Gil tu śpiewać przyszedł, czy zamiatać śmieci? Pan Gil piękny ma to łubek, czerwony aż miło. I nas mama otuliła, żeby ciepło było. Pan Gil może o tem nie wie, że nam Bóg dał mamę, ale teraz leży chora, więc pracuję same. To jest moja siostra, Basia, a ja małgorzatka. A to nasza stara miotła, a to nasza chatka. Chatka musi być chędoga, nie zasuta śmieciem. No, fru, teraz, Panie Gilu, bo miotłą wymieciem. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.